Po długim oczekiwaniu nareszcie opuszczam Mombasę. Dziwne to lotnisko. W ogóle mój lot jest o dwudziestej pięćdziesiąt, a wcześniej jest jeszcze jakiś lot też do Nairobi o dwudziestej dwadzieścia. Czy tam trzydzieści. trzydzieści chyba, bo już jest dwudziesta dwadzieścia. Dobra, mój jestem biały. Taki nieduży, nie mały. Chyba Ryanair ma takie też. Airbus jakiś to jest. Myślałem, że rękawem kurwa będzie, jak te kurwa narodowe linie. Odkąd tutaj jestem, to dwa razy tylko bez rękawa byłem. W Rzeszowie, bo tam chyba kurwa nawet nie ma. I, i jak wylądowałem w Nairobi. Dobra, ten pomarańczowy mi się bardziej podoba. Ciekawe, czy to jest zamknięte lotnisko, czy to jak kurwa jedno lotnisko jest w Mombasie. Takie malutkie. Mam filmik, kurwa, jak przyjeżdżaliśmy normalnie obok tego, kurwa, gdzie jest pasu startowego. Na końcu pasu startowego jest, była zwykła droga. I tamtędy jechaliśmy na terminal. Ktoś by mógł sobie normalnie, kurwa, nie wiem, pod koło wejść, chuj wie co zrobić. dwadzieścia cztery A. A, B, C. Kurwa. Chyba przy oknie. Bo chyba tu są... O, jeden chuj, kurwa. Ale tamten mi się bardziej podoba. Wystarczy. Zobaczymy w środku.
cztery A, powinien być z przodu. Please?
Boarding pass. Use the rear door.
Tutaj? To... Ten pierdoli tamtędy, jak mam kurwa dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery jest kurwa z przodu, nie z tyłu. Ale chuj. Nie wiem, co to kurwa jest to białe. Jak bomby jakieś.
Hello, how are you, sir?
Hello.
Welcome.
Thank you.
Hello, how are you?
Raz.
I'll be quiet two four seven. I'll be on my phone.